Cześć! W ostatnim czasie mieliśmy kilka sygnałów o tym, że różne nawozy w Waszych gospodarstwach uległy zbryleniu.
Jesteśmy w Tarnowie, a tu są specjaliści, którzy doskonale znają to zagadnienie.
Już na tym etapie możemy powiedzieć, że 99% przypadków ze zgłaszanych reklamacji to nie było zbrylenie, tylko coś innego.
Chodźmy, dowiemy się, jak to jest.
Pierwsze, co kojarzy mi się ze zbrylającym się nawozem, to antyzbrylacz, czyli środek, który ma przeciwdziałać. Ale trzeba o tym pamiętać, że nie może być go ani za mało, ponieważ nawóz po prostu się zbryli, ani za dużo, bo granule się będą do siebie kleiły. Odpowiednią ilość określa laboratorium i nawóz, który zostanie wyprodukowany, granula najpierw jest cudzona, a następnie pokrywana takim antyzbrylaczem. Po tym etapie nawóz trafia na hałdę, gdzie musi leżakować, podobnie jak wino. Musi być odpowiednia temperatura powietrza i jego wilgotność. Po tym czasie jest transportowany do jeszcze jednego urządzenia, w którym jest nanoszony środek, który ma przeciwdziałać pyleniu. Następnie etap pakowania i po zapakowaniu może trafić albo do punktu handlowego, albo do waszego gospodarstwa.
I tutaj bardzo ważne jest magazynowanie, ponieważ nawozy musimy odpowiednio przechowywać. Najważniejsze jest, by chronić je przed wilgocią i przed promieniowaniem słonecznym, czyli najlepiej przechowywać te nawozy w magazynach zadaszonych. Bardzo ważne też jest, by worki, big bagi nie stały bezpośrednio na ziemi, na betonie, tylko by odizolować je od podłoża jakimś folią, czy chociażby postawić na palecie. No i co jest jeszcze ważne? Źródło ciepła. Nie trzymamy nawozów przy źródłach ciepła, czyli z dala od pieców, grzejników czy rur z gorącą wodą, ponieważ w tym momencie również nawóz w takim miejscu, gdzie jest gorąco, może ulec zbryleniu.
Spokojnie, mają to w karcie charakterystyki nasi klienci, nasi widzowie, w związku z tym chodź, nie przedłużajmy, idziemy do specjalisty. Chcemy zapytać o to, dlaczego nawozy się zbrylają.
Nawozy się nie zbrylają, nawozy się klinują.
O, a czym to się różni?
Różni się to tym, że zbrylenie w zasadzie jest bardzo trudno odwracalne, żeby uzyskać nawóz w pełni sypki, a klinowanie wystarczy użycie niewielkiej siły, przełożenie big baga na bok bądź lekkie stuknięcie nim o podłoże i nawóz wtedy uzyskuje pełną sypkość.
Czyli dobrze rozumiem, że zbrylenie to jest coś trwałego, trudno odwracalnego, a sklinowanie to jest łatwe do odwrócenia.
Tak jest, dobrze Pan to rozumie, no, zbrylenie jest bardzo trudne do odwrócenia.
Czyli pewnie to zbrylenie następuje wskutek jakiejś zaniedbań w przechowywaniu, jakiejś awarii, chociażby przebicia folii, tak? Wtedy następuje zbrylenie.
Tak, dokładnie.
A klinowanie dlaczego następuje? Skąd się bierze klinowanie?
No, w przypadku niektórych nawozów dochodzi do klinowania ze względu na kształt granuli. Granula nie jest równomiernie okrągła, ma swoje nierównomierne, nieregularne kształty i wtedy w opakowaniu, zwłaszcza w okresie dłuższego okresu przechowywania, lekkiego nacisku powiedzmy od warstw złożonych na sobie, dochodzi właśnie do takiego zaklinowania granuli, co niejednokrotnie związane jest ze zbryleniem, tak odbierają to rolnicy.
Z tego ja rozumiem, że czyli im bardziej nieregularny kształt granuli, im mniej zbliżony do kuli, tym większa będzie tendencja do klinowania się, tak?
Dokładnie, bardzo dobrze to Pan ujął.
Ja to rozumiem jako powierzchnie styczne. Jak są dwie kulki i one dotykają do siebie, mają bardzo małą powierzchnię. Jak masz nieregularny kształt, to powierzchnia jest zdecydowanie większa i stąd chyba wynika, tak?
Można to łatwo porównać na przykład do kamienia. Kamień kliniec z czasem się klinuje, jest twardy, a kamienie okrągłe, że tak powiem, rozjeżdżają się pod kołami samochodów i nie dochodzi do tego klinowania.
Czyli tak naprawdę efekt klinowania jest czymś naturalnym i nie trzeba się tego bać.
Tak, naturalnym, odwracalnym.
A wiesz, czym to mi się kojarzy? Z dzieciństwem. Jak babki w piaskownicy robiłem, to też da się ten piasek sformować w babkę i niewielką siłą się to psuło zawsze. Szczególnie dziewczynkom się rozwalały. Zwróćcie uwagę, że specjalnie na potrzeby nagrania wygraliśmy Big Bag, który stoi w magazynie już 4 miesiące. Widać to nawet po worku, który już jest lekko przybrudzony i zaznaczę, że był przechowywany w prawidłowych warunkach. Zobaczcie, jak wygląda nawóz prawidłowo przechowywany.
Czyli to tak wygląda sklinowany nawóz i z tego co rozumiem jest to nadal pełnowartościowy nawóz do użycia.
Dokładnie, jest to nawóz pełnowartościowy. Tutaj widzimy właśnie nietrwałe sklinowanie, sprasowanie tego nawozu. On w łatwy sposób się rozluźnia.
Czyli przypomnijmy, 4 miesiące prawidłowego przechowywania i mamy efekt tej babki, takiej jak mówiłem, z piasku, foremki jak się robiło, tak?
Dokładnie, to jest zjawisko naturalne w przypadku niektórych nawozów. Poprzez te kształty nierównomierne granul do takiego zjawiska dochodzi. Trzeba taki produkt rozluźnić przed procesem wysiewu, zasypu siewu.
No dobrze, to skoro 99% reklamacji dotyczy właśnie tego sklinowania, które jest łatwe do usunięcia, łatwe do przywrócenia, do odwrócenia, tak.
Odwrócenia, tak?
O, dziękuję Ci, Kamilu, za podpowiedź.
Proszę cię bardzo, może zawsze na mnie liczyć.
To powiedzmy rolnikom, jak mogą sami ten nawóz wyluzować, tak?
Rozluźnić.
Mamy drugi big-bag ze sklinowanym nawozem. Data produkcji jest ta sama, marzec 2019. Na górze nawóz jest miękki, a na dole sklinowany. Teraz spróbujemy go właśnie podrzucić kilkukrotnie, żeby to zjawisko odwrócić. Kamil, to działa!
No tak, panowie, właśnie wygląda rozluźnianie saletrosanu.
Recepta na sukces, tak?
Nie rzucamy big bagiem, nie używamy dużej siły, tylko kilka lekkich uderzeń z niewielkiej wysokości, jak widzieliście, 15-20 cm to było wszystko. No i mamy efekt taki, a tu mamy efekt przed.
Czas wykonania takiego działania jest bardzo krótki i szczerze mówiąc wolałbym w rozsiewaczu mieć coś takiego, a nie taką bryłę. A teraz pokażemy Wam ostatnią metodę, polegającą na tym, że przewrócimy big-bag na bok i efekt będzie podobny jak przy stukaniu. Oczywiście mamy datę tę samą i nawóz również jest tak samo, w takim samym stopniu sklinowany. No i zobaczcie, poprzez przewrócenie opakowania zmieniły się siły nacisku i efekt mamy podobny, jakbyśmy stukali big bagiem o ziemię.
Mamy nadzieję, że po tym filmie słowo zbrylanie będzie zastępowane słowem klinowanie, tak jak faktycznie ma to miejsce. Jesteśmy w piaskownicy, bo z tym nam się kojarzy właśnie klinowanie, które jest procesem łatwym do odwrócenia. Oczywiście życzymy Wam takiej formy nawozów, ale jeżeli coś takiego by Wam się przydarzyło, wiecie już, jak z tym sobie poradzić.
A ja zachęcam Was do komentowania, do subskrybowania naszego kanału, no i oczywiście poproszę o łapkę w górę. No i co? Uwaga, konkurs. Dla pierwszych trzech osób, które napiszą, w której z fabryk Grupy Azoty nagrywaliśmy dzisiejszy odcinek, nasza koszulka.
A dodatkowy jeszcze komunikat, czy pasują mu te grabki. Napiszcie w komentarzach.